Ja tymosław i dzisiaj gramy w The Asylum dwa z kuzynką znowu. Nagraliśmy już jeden odcinek, ale nie wiedzieliśmy trochę za bardzo, co zrobić. No i już wiemy do końca i gramy. Powiedz coś.
Nawet nie dałeś mi się przywitać, ale nieważne, siema.
Ej, to jest T dwa?
Tak.
No, chapter dwa. Poczekaj, bo tu... Gdzie jesteś?
Tu. O.
Nie. Coś... Co?
Serio.
Poczekaj. Dobra, jestem już. Jak znowu wejdę do tego...
Ja pierdzielę.
Co?
Telefon mi się rozładował.
Nie. <laughs> Ej, jesteśmy już.
Nie wchodź tam.
Poczekaj. Jest tu ktoś?
Dobra, chodź szybko.
Jesteśmy? Dobra. Jesteśmy!
Ja pierdolę, głupi telefon.
Rozładował się Julce po prostu i... I Lipton. Musiałem na nim czekać.
Taki on.
Jeszcze coś tam się odpalał telefon, ale to już nieważne. I, a to wiesz, jak to teraz przejść?
Nie pamiętam za bardzo.
Aha. Najwyżej sobie...
Odpalaj flashlighta. Ziemia.
Poczekaj, bo mi...
On jest suchy. Czemu?
Co?
Suchy jest. Czemu go nie podlejesz?
Nie gadajmy o kwiatku. <laughs>
Nie, zawsze kwiatka biednego.
Dbam. Podla- podlewałem go wczoraj, więc...
Wczoraj, nie dzisiaj.
Ale nie podlewa się tego kwiatka codziennie. To jest inny kwiat. Ale dobra, nieważne.
On jest suchy.
Ale Ju...
E, teraz będziemy ogólnie w więzieniu.
Julka go się po pierwsze co tydzień podlewa.
Gosi, co?
Ten, ten, tego kwiata się co tydzień podlewam.
No, bardzo, już ma zielona. Y, ty brązowe.
Ale moja mama mi go podlewa, ale dobra.
No właśnie.
Ja cięcie dałem. A. Nie no.
Dobra.
Boże, Boże.
Siema.
Elo, mordo!
Dobra, spieprzamy.
Za tymi światełkami się szło.
Mhm.
Nagrywaliśmy już ten odcinek, ale już po prostu... Jednak go... Nie wiem, dlaczego go nie wrzuciłem. Jakoś nie podobał mi się. Może ten już bardziej taki... Co się stało?
Co?
I serio da się tu... Ej, fajnie się tu da tak obracać. Dobra, ale ja już wiem, że tutaj nic nie ma, tylko przy tych budynkach. Co tam było trzeba zrobić przy tych budynkach?
Coś znaleźć.
Znaleźć? Już.
Nie wiem, po prostu łazić, bo ogólnie później jak ogólnie chodzimy, to słychać, że...
Nie wiem.
To su... Idź mi, Zuzia.
<laughs> Jaka Zuzia.
To ten...
What?
Ogólnie jak jest, jak gdzieś jesteśmy, to słychać, że ktoś, że coś bie, biegnie.
Co stoisz? No chyba coś tu było takiego.
No, taki malutki krok.
Wiesz, co jest najgorsze? Że ja siedzę na krześle i jak mi spadnie telefon, to albo na ciebie, albo możliwe, że prosto, albo po prostu pęknie szybka i no.
To na mnie. Na podłogę. A szybki do iPhone'a nie są jakieś drogie. Nie przejdziemy.
Yy, nie wiem, nie wiem, szybki nie, nie będę kupywał, bo, mm, bo są niepotrzebna mi szybka. Nigdy nie miałam szybki do telefonu.
Przepraszam, że na, przez na chwilę y, y, podciszyłam, ale... Podciszyłam, podgłośniłam, ale muszę.
Ale mnie to przeraża, że łazimy tu i nic się nie dzieje. Jakby nie przeraża, tylko nie lubię tego. Łazimy to jak debile jakieś w kółko. <clears throat>
Idziesz?
No idę. To ty też idź.
Ja cały czas idę.
Ale ja się gubię.
Powiedziałem.
Tutaj w te krzaczory?
Stój! O, słyszysz? Coś biegnie.
No.
Szukamy dalej.
No co to biegnie?
Się zesram. Nie.
Ja nic nie widzę.
Stój, stój.
Czekaj.
Będzie czerwono.
No nie mogę. Ale wrzask.
Cicho, bo mnie głowa boli.
Cicho, bo mnie głowa
Cicho, bo mnie głowa boli.
boli. O Boże.
Jeb.
Jakoś bardzo ślina mi dzisiaj z gęby leci. Dobra, nagrywa się. Pięć, pięć minut.
Chyba będzie godzina to.
No, najwyżej.
Więcej.
Dobra. Nie obchodzi mnie to, tak?
Siema! Jesteśmy w więzieniu. Laura.
Siemaniu.
Siema. Where am I?
Gdzie był ten kluczyk?
E, na razie trzeba wyjść. Tyle ci powiem.
Mm. Jak się wychodziło?
Trzeba poczekać. O, czerwone coś idzie do nas. Czerwona kropka.
A no.
Na bieliźnie. Przepraszam.
Coś się zbliża.
No otwieraj te drzwi, gamoniu.
No, otwieraj, ja, ja, ja. Ja widzę twój łeb.
Wow, ja też twój.
Ja jestem jakby w twojej głowie. Ja. Ale się zesrałem teraz.
No otwieraj te drzwi! Mam się przytupić?
Ale tak w, w realu się zesrałem, bo ja mam drzwi na karteczkach. Boże, na karteczkach mam drzwi. Na drzwiach mam...
Nie mam czekać, nie mam się wkurzać. Dziękuję.
No. Bo na drzwiach mam karteczki i nie spadła. Na krzesło moje. Boże, myślałam, że ty wyszłaś.
No bo wyszłam.
Mi się zlagow... Lagujesz mi się.
Ty mi się nie.
Ja mam lagi. W ogóle mnie często z Robloxa wywala. Ale to nieważne. Ja nie mogę, ja nie mogę.
Mi się światło baguje.
A mi nie. Się samo otworzyło, czy ty to otworzyłaś?
No i... Nie, ja.
Ja. Widzisz mnie?
Ble.
Co? Ej, tu jest jakaś dźwignia taka.
Wow, już ją pociągnęłam.
Aha.
Źle zabrzmiało, ale nieważne.
Dobra, nie wiem. Nie znam się.
Wow, też się nie znam.
A ty już po pierwsze przeszedłaś ten... Przeszłaś cały ten The Asylum.
Przeszedłam. Przeszedłam.
No, przeszedłem. Dobra, nieważne. Nigdy nie potrafiłem tego wymawiać.
Dobra, przeszłam to.
No. I drugi raz przychodzi. Ja już nie wiem, czy się tu bać, czy, czy wyrzucić już telefon, po prostu narzucić na podłogę, czy zaraz po prostu jakiś jumpscare będzie.
Czy się bać?
Ale już wiemy, co tu robić, a nie łaziliśmy dwadzieścia minut, kurde, po jakichś więzieniach. Nie?
Mniej więcej wiem, co mam robić.
No, ja w ogóle nie wiem, ja łażę za tobą jak, jak jakiś pet, więc ten, no. Ty idziesz, ja idę za tobą. Te drzwi są otwarte? O nie. Dobra.
E, to powinno się chyba kartę otworzyć.
Ja pamiętam, jak my tu z kilka minut łaziliśmy jak debile. Ale wreszcie już wiemy, co robić. Na razie odcinek trwa osiem minut, a będzie trwał pewnie czterdzieści, ale mam to...
Dobra, chodź.
Nie obchodzi mnie to.
Ostaw się tu. Idź od razu, chodź. Nie ma zamkam. Dobra.
Ej, ja pamiętam... Ej, wiesz, co jest najlepsze, że my tu niedawno skończyliśmy odcinek. Wiesz o tym?
Nie, nie wiem.
To odcinek skończyliśmy, a teraz jesteśmy w dziesięć minut. W zasadzie czy tam dziewięć.
Ja tu był gdzieś kluczyk chyba, czy ty już go... Z...
Nie.
Nie, to on na dole chyba był.
Tak, był na dole.
Ty go zarąbałeś?
Tak.
Aha. Dobra, nie wiem.
Nie, nie zarąbałam go.
Nie wiem, bo ja sam nie wiem. Nie wiem.
Czekaj, bo tutaj zaraz szczur jakiś nam wyskoczy na ryj.
Jak jeszcze? Ja nie. Ale sweet.
Wiem.
Ej, teraz mi się ta gra przypomniała taka. Pamiętasz, jak graliśmy w ten horror o myszy? Taki. Może byśmy go nagrali. Aha. Czemu jak ja w to weszłem, to to się nie otworzyło?
Bo ja to klikam.
Aha. Ale nie, bo jeszcze jak klikłaś, to dobra, nieważne.
Było. Aha, ten most. I tu trzeba, wiesz co, spaść.
Nie, jak spadnie... Nie.
Tu trzeba spaść, Tymek, wiesz?
Aha, to trzeba właśnie. A ja myślałam, że nie trzeba właśnie tu spaść. Dobra. A, i tu jest ten kluczyk taki, dobra. To już to jest najgorsze, że mi się komp wykończył. Wykończył, no. Mm, no, wygasił.
Wygasił. Zgasił. Nieważne.
Więc ja niedługo będę chciał Instagrama założyć.
Co?
No, żeby...
Tak, ty, ty i Instagram.
No, a czemu nie?
Przystojny nie jesteś, ale dobra.
Ja nie będę siebie wrzucał, tylko wrzucę... Zrobię tylko Instagrama, żeby wam pokazać jedną fotę, moje stanowisko. Bo chciałbym wam pokazać, jak pracuję, jaki gamer ze mnie, pro gamer. <laughs> Noob gamer.
Już nogi... Już nogi. Już mrówki po nogach chodzą.
Co?
No.
Jakie mrówki? Mrówki to ty masz, wiesz.
Nawzajem.
Mm, nie.
Tak.
Nie.
I wiesz co? Wiesz co sobie że trzeba przejść po tej rurze.
No. Nie.
No spokojnie. Małymi kroczkami. I dasz radę. Tylko nie spadnij, a spróbuj. To już cię tam.
Yes! Yes! Udało się. Że już się tak bałem. Jakbym spadł, to bym naprawdę się...
Co się dzieje? Nie ma światła? Chodź.
Tu w dół czy tu? Ja nie wiem, czy ja cicho nie byłem przypadkiem.
Ja nie mam latarki, ja się dziwię, czemu jest tak ciemno.
Na razie w ogóle się nie boję.
Nie, to były zamknięte drzwi.
Ej, a powiedz mi, czy się srać, czy nie?
Takie nie. Nawet nie próbuj, cicho.
Bo tak nie wiem, powiem ci, bo na razie nic się nie dzieje, dwanaście minut odcinka, więc...
Mary, co chwilę mówisz o tych minutach. Nie się przejmiesz.
Nie. O, ja, proszę!
Nie.
Kurde.
No. Ja nie mogę.
Jak się starać, jak się starasz, to mogę wejść w siebie.
O. Dobra.
Dobra, idę tam. Dobra.
Dobra, ja też jestem trochę dalej. Teraz coś chyba... O, tu jest ten zielony przycisk.
Dobra, to ja tutaj. To chyba nie, dobra.
Dobra, teraz pewnie...
A, dobra, dobra, dobra.
Chciałem powiedzieć B, pewnie, a powiedziałem pewnie i chciałem to drugi raz powiedzieć. Ale dobra, nieważne.
Pewnie, pewnie.
Je-, czuję się bardzo pewny, wiesz?
Siema, stópki.
Stópki, stópki.
Stópki, stópeczki.
Ej, czemu mi się wydaje, że my byliśmy raz przy tych toaletach?
Bo byli.
Nie, nie byliśmy.
Byliśmy!
Ale nie, bo... Kurde, nie byliśmy tu.
Byli! A teraz już nie byli.
No nie, tutaj nie byliśmy, bo my skończyliśmy odcinek i to już dawno. I wiesz, ile to było? trzydzieści minut skończyliśmy, czy nawet trzydzieści sześć.
Ale straszne, łupu, pupu.
Dla mnie... Ja w ogóle horrorów nie lubię.
O, w końcu.
Ja myślałem, że my tu nie mamy właśnie spaść.
A tu widzisz na mikro. A co tam zombie jakieś?
Nie wiem. Nope. What, what, what?
Już nie pamiętam, gdzie ja byłam.
Ej, ale powiem ci, że dla mnie to jest zdziwienie, bo ty wiesz, co, co tu jest, a ja w ogóle... Czy to jest...
O, z M G. Nie zapraszaj nas. Ja może nie chcę.
Dobra.
I co? Ja może nie chcę. I co?
W ogóle cały czas za tobą idę, nie?
No właśnie, to było coś.
Ej, tu są jakieś... Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś.
Ja się zaraz zesram, naprawdę.
Mm.
Siema, szkoda, że mnie wcześniej nie przewaliliście.
Boże. Dobra, ja, ja myślałem, że ja się będę bał w horrory, a powiem ci jakoś... Jestem najważniejszy... Jestem...
Najważniejszy, no to ty nie jesteś.
<laughs>
Hmm. Numery nie są ważne jak coś.
Bo ja bym mógł zapamiętać kod. Screena mogę zrobić, wiesz?
Nie jest.
Idziemy tu? Co tu jest? Łazimy. Ej, a to mówisz, że to jest psychiatryk, tak?
Więzienie, mówiłam.
Aha, bo tamto to był psychiatryk.
Nie, nie wiem co to było. Czemu to było wejść i wyjść?
Nieważne.
Wiesz? No to jest... Teraz to jest szkoła, a nie, psychiatryk.
Nie, to...
A tu się chyba nic nie działa. Z tego co pamiętam.
Tu... Wiesz, powiem ci, że ten budynek to jest wszystkim. To jest psychiatryk, szkoła, kurde.
Wszystkim co najgorsze.
Tak. Ja nienawidzę szkoły. Jakby lubię...
Lubię.
Ja lubię tak średnio, bo ja, bo ja lubię tylko...
Gdzie ty jesteś?
Ja lubię trochę przedmiotów, ale nie wszystkie. Najbardziej lubię W F i się spotykać z kolegami, powiem ci.
O, tutaj ja się zesrałam też.
Ja...
To już pamiętam.
Ja nie mogę.
Ja aż poruszyłam myszką. To było super.
Ale się teraz zesrałem.
Tak, wiem. Też się zesrałam, jak coś.
O, mi serce wali. Ja tak... Tak, tak. Jakoś najmocniej się nie...
W ogóle to mnie trochę wkurza, bo ty cały czas chodzisz za mną. Ale nieważne. No dobra, ja wiem, że ty się też srasz.
No, ty na samym początku też się srałaś, więc ja idę za tą osobą, która się mniej srała. Yy, no już się teraz mniej srasz, bo wtedy to pełne gadki były już.
Co?
Chyba. Więc idziemy, idziemy kupić.
O Jezus Maria, seriously?
What?
Jezus Maria, serio? Mamy szukać tego głupiego klucza. Ja mam się zesrać.
Ja... Ale jak...
Seriously?
Ale jaki klucz?
No bo to będzie tyle. Gdzie to jest?
Ale powiem ci, gdybyśmy nie patrzyli na ten...
Kurde.
Gdybyśmy nie patrzyli na ten, jak on się nazywa? Ten poradnik czy coś tam. <laughs> Poradnik. Yy, to...
Nie wiem, co mam zrobić tak konkretnie. Fajnie, gdybyś mi pomógł.
Mogę coś ci powiedzieć, że jakbyśmy nie patrzyli na ten poradnik, to byśmy nic tu nie zrobili.
Nie!
Tak mi się wydaje.
Ta wcale. Jakbym grała z moimi ala. Ala! Chłopak... Le! Ja chłopakami, kurde. Yy, chłop, kolegami. To może by szło już dawno.
A czemu niby? Są lepsi ode mnie.
Trochę. Ale jeden snajper taki, którego nie pozdrawiam, on mnie bardzo wkur- wkurzył.
Czemu snajper?
Nie wiem, on się tak nazwał, nie ja. E, była to jeszcze jest taka sala z piłką.
Snajper?
Tak, snajper.
Yy, robi piu piu.
Mm, on jest bardzo wkurzający. To ja mogę powiedzieć.
A co robi?
On mówił, a wy się sracie, naprawdę wy się tego boicie? Nie.
Aha. To jak, to jak mówi tak, to niech sam w to zagra, to kurde, to to będzie
Nie lubię takich ludzi. No.
się dar, kurde, jak jakaś piszczawka.
Piszczawka, co?
Nie wiem dlaczego, ale zawsze jak ja mówię, że ktoś się drze, to, to mówię, że to jest piszczawka.
A myśmy to byli, dobra.
Ej, to jest te, gdzie się je.
Wow.
O, przycisk. Myślałam, że to oko tego...
Nara.
Świntusa. I ktoś nas goni.
Ty się sam gonisz.
To czy ciebie gonię?
Eee, ja się nie bawię w berka.
Berek. Ja się bawię.
Ty się baw sam ze sobą.
No ciężko będzie.
Kurde, gdzie ten głupi klucz? Bo się zaraz wkurzę.
No już się wkurzasz. Więc nie musisz tego mówić. Tak ci powiem. Big brain.
Mm, nie masz.
Jak chcecie, to możecie wbijać na jej kanał. Ma...
Nie!
Ma...
I tak go nie znajdziecie. Lol, więc po co to mówisz?
A jak to niby?
No nie znajdę go. Po prostu.
A czemu niby?
Bo wyszukać tą nazwę i nic. Będą się pojawiały jakieś inne nazwy.
Aha, to ty masz taki prywatny YouTube?
Tak, ty masz prywatny, wiesz?
To nie wiem. A to czemu się go nie da, nie da znaleźć?
I don't know. Może za mało filmów wrzucam. Za mało mam subskrypcji w ogóle.
To ja mam, kurde, o jedną subskrypcję więcej, wiesz?
No. Wow, nie odkrył się taki.
Tylko jedną, a to nie wiem, dlaczego to trzeba mieć pięć, żeby... Nie wiem. Czy mnie każdy oglądał jak... <laughs> Każdy.
Kurde.
No nic tu nie ma.
Się już w to grać nie chcę. Się już wkurzam, to mi działa na nerwy.
A mnie to wkurza, że... Dobra, słuchajcie, dam cięcie, bo nic się tu nie dzieje. Dobra, słuchajcie, znaleźliśmy już klucz. Gramy dalej. O nie, teraz dwór. Kurde, trochę za długi będzie ten film, może z trzydzieści minut, ale i tak go trochę zmontowałem. Żeby też nie było jakiś najdłużej, bo z tym kluczem trochę za długo to było, ale to już nieważne. Straciłem tak z pięć minut od odcinka na szukanie głupiego klucza, więc... No, to można tak przejść, wow. Nie wiedziałbym. Ej, czemu to jest taka zarośnięty asfalt?
Co?
Nie wiem.
Laboratorium. I to stała.
Co?
No. Co to? Co to było? Ej, bardzo przepraszam, ale nic nie pamiętam.
Hmm.
Gdzie tu laboratorium?
Wiesz, co jest najdziwniejsze? Że ktoś tu chlał.
Myślałeś, małpka.
Ja nie mogę, tu jesteś.
O! O nie! Ej, chcemy to? Na pewno to chcemy? Ja już to od razu ściszę.
Ja się boję.
Nie wiem, to.
No serio. To będzie się tak drzeć teraz.
Ej, wyjdźmy stąd.
O Boże, on tam był.
No to to. Przepraszam.
Aha, nie, no to ładnie.
Wychodzimy.
Wiesz, coś najgorsze, że on tam był, nie?
Ale to jest
Nie gadaj, że jest dwóch. No co stoisz?
Nie stoję. Nie idę. Chodzę.
Jak to nie?
Ja chodzę.
Chodzisz tak, że wiesz, nogi ludziom podkładasz.
Mm.
Co ja gadam? Naprawdę jestem takim zabawnym.
Ja tu nic nie widzę, chłopie.
Myślisz, że ja widzę?
Tak.
No to się grubo mylisz.
Ci zazdroszczę. Gdzie to laboratorium? Tu?
Czuję się jakbym był...
O, tu jest ten guzik, głupi.
Czuję się jakbym był u Murzyna. Boże, nie powinienem tak mówić.
<laughs>
Nie! Czemu? Nie można... Nie. Tak nie można mówić.
I on nie tak?
Może przepraszam. Przepraszam was bardzo. Ej, czemu ja nie mogę się ruszać?
Jak ty się ruszasz?
Ruszam się? Ja w ogóle nic nie widzę. W telefonie ja swój tylko ryj widzę.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, szukam tych głupich drzwi, chłopie.
Dobra, poczekajcie. Dobra, słuchajcie, jestem i muszę to ściszyć. Yy, szukaliśmy za jakieś dziesięć minut. Musieliśmy jeszcze to w, yy, zobaczyć sobie poradnik, bo kompletnie nic, prze nic nie było widać. Gdyby nie te poradniki, nie wiem, czy ja to w ogóle dobrze nazywam, to byśmy gówna nie przeszli. No na pewno byśmy coś przeszli, ale mało co. Nie?
Mhm.
Mhm. Ale chcę, ale jestem głodny. Teraz pójdziemy do tego maka. Żeby to tylko kurde przejść. Kiszonka. Ile to będzie se tak pykać?
Musimy znaleźć tylko
A co? A właśnie, co musimy znaleźć, bo ja...
szkieletona.
Co?
Musimy znaleźć szkieleta, który... Który łazi gdzieś. Musi yy, przed nami...
Szkielet.
O, dobra, mamy. Git, idziemy.
Gdzie teraz?
Nie wchodzimy.
Gdzie? Szkieletor? Ale to nie był szkielet. To był ten... Wiesz, który...
Dobra, walić. A, nie tędy? Tylko tędy.
Mm, dobra, mniejsza. Ja i tak nic nie ogarniam w zasadzie, więc...
Hmm.
O, no i...
Teraz tędy wychodzimy, idziemy tędy.
Dla mnie... Dla mnie dziękuję ci, bo...
Jak to nie będzie działać, to ja się załamię. Dobra, załamka.
Jakby coś, to bardzo ci dziękuję, bo gdyby nie ty, to bym filmu nie nagrał o tym.
Mhm.
No, nagrałbym, tylko że, że nie...
Nagrałbyś. To ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Nie z horrora, a, a po drugie... Czy musimy znowu na tego walonego szkieleta? Boże, jeszcze sam mówię na...
Sam go nazywasz szkieletem.
Aha, szkieletem zamknął. Nie, no dobra, ja dam cień. Dobra, słuchajcie, udało nam się ogarnąć. Wreszcie wyszli, wyszliśmy z tego walonego alarmu. I... No i wreszcie mogę nagrywać, a nie nagrywać jakieś...
Kto prowadzi? Ja?
Ja, bo jestem... Nie please, ja.
No to, to prowadź.
Ej, czemu ja nie mogę tu przejść? O nie, dobra. Jadymy. Czemu nie można prowadzić?
Ty siedź do tyłku.
O, dobra.
To będzie chyba koniec. Albo nie? Nie wiem. Już nie pamiętam.
Please, oby był. Już odcinek dwadzieścia sześć minut trwa. Ojej!
Ale będą mieć co oglądać. To next page.
Dobra, su- dobra, słuchajcie, co mam napisane?
Nie, nic nie naciskaj.
Dobra.
Naciśnij to M na górze.
M.
For ending. Czy coś takiego.
The end. Piśmy.
I mamy koniec.
Co, skończyliśmy grę?
Mhm.
Aha, dobra. No dobra, no to chodź się jeszcze pożegnamy tylko. No to fajnie, bo wtedy...
Do mnie już wszyscy snapy wysyła- wysyłają.
No super. Dobra, gdzie jesteś?
<laughs> Idę. No nie idę. Dobra, idę. E.
Dobra, słuchajcie, my już kończymy. Dla mnie to jest szok, że my to przeszliśmy w jakieś dwadzieścia osiem minut. No, dwadzieścia siedem. No, na pewno więcej, bo jeszcze z cięciami, bo ale to już mniejsza. A wtedy, kurde, my nawet w połowie nie byliśmy, a to już trwało jakieś trzydzieści trzy minuty. Ale dobra, to już słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach i pa!